W dzisiejszym odcinku, bo mi się wydaje, że za chwilę to będziemy normalnie musieli wojnę zrobić, bo to, co ty normalnie tu robisz, rozwalasz całe bobowice.
No?
Pozdro, witam was wszystkich bardzo serdecznie. To, co się dzieje w dzisiejszym odcinku, to po prostu przechodzi ludzkie pojęcie. Czy wy widzicie moją choinkę? Zaraz wypijemy płotkę na niewidzialność i zobaczymy, co tam się dzieje, bo ewidentnie Abra coś tam ogarnia. Jak widzicie, tam jest jego nick. Tutaj jest normalnie kurczak, który nie wiem, co on w tamtym miejscu robi, ale ewidentnie mi się to, słuchajcie, ludziska, naprawdę nie podoba, więc w tym momencie pijemy potkę i musimy zobaczyć, co Abra tam knuje. A wy jeśli dotrwaliście do tego momentu, napiszcie w komentarzu potka na niewidzialność, a ja wam przypnę serduszko. Więc szybko, poteczka jest wypita. Lecimy oczywiście do na tej naszej choinki i musimy zobaczyć, co tam się dzieje. Jak widzicie, nie mam na sobie żadnych bucików, bo pisaliście mi o tym komentarzu, żebym zdejmował buty. W ogóle nawet nie wiem, skąd wy wiecie o tym, że ja mam buty zdejmować, ale dobra. Jak coś, to jestem z Aberą na Discordzie, tylko powiedziałem wcześniej, że idę do kibelka, bo nagrywaliśmy odcinek wcześniej, a Abera teraz myśli, że chyba mnie nie ma. <laughs> Więc musimy w tym momencie Aberę śledzić i zobaczymy, co on tu ogarnia. Coś on tu, słuchajcie, ewidentnie w tym momencie, nie wiem, zbiera ziemniaki? Po co on zbiera w tym momencie jakieś ziemniaki?
Dobra, szybkiego kobla nie zauważy.
Co?
Dobrze, jak on to miałby zauważyć? Jest 8? A jest 8, dobra, jest 8, to jeszcze szybkie drewno. A, Bobo lubi brzozy.
Nie, no jak ja tego mam nie...
To brzozę zostawimy, ale okorujemy przynajmniej.
Nie, nie lubię. Nie, tylko nie okorowana brzoza, to jest najgorsze już w ogóle, co ma być.
Ale dąb można zabrać. Można. Ciach, ciach, tutaj. Dwa wystarczą? Dobra, robimy tak i nie zauważy. Na pewno tego nie zauważy. O, ciach, super.
Aha, nie, no nie zauważę, no nie ma opcji nawet, żebym tego zauważył, tylko mam takie jedno...
No i ciach, dobra. Jest tutaj? O kurde, jeszcze jedno, jak się sunę.
Tylko ja mam takie jedno pytanie, po co mu to wszystko jest? Po co on wziął tego bruka?
O, a może by tak zjeść kurę na śniadanie?
Oczywiście... Nie! Kurczaka nie możesz zjeść, nie ma opcji nawet, żeby kurczak...
Dobra, masz i spadaj stąd, elo.
Aha, spadaj, tak do kury się nie mówi, do kury mówi się pozdro, ale poczekajcie, co on takiego kombinuje w tym drzewie?
Dobra, ciach. Nie ma go? Dobra, zrobimy inaczej.
Oj, nie, ewidentnie wykrył.
Zrobimy inaczej. O!
Co?
Kurde, ale paska tutaj wleciała.
<laughs> Wpadł do wody. Tam jest w ogóle jakaś jaskinia. O nie, zadirtował to. Poczekajcie, musimy teraz szybko to zadirtować z powrotem, żeby on nie wiedział, jaki wszelki...
Na wszelki wypadek zrobimy tak.
Ja mu dam na wszelki...
Zrobimy jeszcze tak. O, dobra.
Ja mu dam! Oj, żeby nie było, że wyzbiorę te, słuchajcie, teraz mamy przypał. Jak ja tam muszę wejść? Dobra, ale poczekajcie, tam coś ewidentnie powstaje, tam jest ewidentnie jakaś woda. A to mi się, słuchajcie, nie podoba, bo ja już Aberę plany z wodą znam. Dobra, musimy teraz tak rozwalić.
Trasa do oddychania.
Co? Jakaś trasa do oddychania? Poczekajcie, tu mam ewidentnie bardzo wielki w tym momencie problem.
Ale drift, lol.
O, ja cię sunę. Dobra, ludziska, zamykamy ten właz i gdzie my w tym momencie jesteśmy, to ja za bardzo...
Szybkie oddychanie, szybkie oddychanie, szybkie.
Co?
Nice, dobra, robimy dalej w takim razie.
Co tu się dzieje? Tu jest wszystko w wodzie, widzicie, ja mam bąbelki w tym momencie.
Dobra, tutaj kobel.
I tu, nie, to są jakieś żarty, ludziska, to jest moja choinka.
Dobra, gdzie
Ale zaraz, zaraz, przepraszam, że przerywam ci oglądanie tego odcinka. Pamiętaj o tym, żeby lajkować, subskrybować, oczywiście klikaj dzwoneczek, ponieważ to są odcinki codziennie. I wracamy do odcinka.
Bobo postawiłby piecyk, żeby to wyglądało, że on to postawił?
Co? Ale tu jest wszędzie woda znowu, Abera coś wylał wszędzie wodę normalnie w całej...
A środku? A środku, w powietrzu, tak by postawił na pewno.
I w całej choince jest woda. Czy wy sobie żartujecie ze mnie w tym momencie? A Abera jeszcze do tego wszystkiego postawił w tym miejscu piecyk i ziemniaki.
Dobra, ciach. Tak, ziemniaki. On by ziemniaki jadł, raczej by przepalił ziemniaki, więc chyba się zgadza.
No, ale...
Chociaż może ten piecyk powinien lewitować w powietrzu bardziej.
Co? Nie, ludziska, to mi się w tym momencie przestaje normalnie podobać. Abera tutaj sobie, nie wiem, w choince jakąś wodę wylał. Tu zrobił jakieś bezpieczne strefy, że wiecie, że możecie sobie popłynąć. Czy to był on coś tam pił? Dobra, mam na niewidzialność jeszcze na 3 minuty.
Dobra, nice.
Tu w ogóle jest jakieś pomieszczenie.
Dawaj te ziemniory.
Tam jest jakiś piecyk do...
O kurde, szybkie oddychanie, szybka trasa do oddychania.
O, szybka trasa, no...
Dobra, nice, uff.
Faktycznie bardzo szybka trasa do oddychania, zium, zium, zium. Ale tu w ogóle ludziska, patrzcie! W tym miejscu jest jakieś, nie wiem, jakaś farma. Tutaj jest jakaś skrzynka. Dobra, w tej skrzynce nic nie ma, to też jest piecyk, ale chyba w tym piecyku też nic nie ma. Tu jakaś farma powstaje, a u góry...
Dobra, jak ktoś tu wejdzie, będzie wiedział, że to zrobił Bobo.
Tam u góry coś jeszcze jest!
O, super, fajne, fajne.
Co? Ja... Choinka, aha, aha, słuchajcie, tu...
A tutaj też możemy zrobić taką, o, ciach, super.
I on tu buduje jakieś...
Nieźle Bobo buduje, kurde, prawdziwy talent.
Nie, ludziska, ja po prostu tracę w tym momencie szanse w ogóle jakiekolwiek racjonalne. No zobaczcie, co tu się dzieje.
Ale ten piecyk jest w zwykłym miejscu. On by nie postawił tak piecyka. Walniemy go, rozwalimy to i damy tu. O.
Ja na pewno bym tak postawił.
Tak by zrobił Bobo.
No, na pewno bym tak postawił, na pewno.
Skrzynka tak samo w ogóle, bo Bobo kiedykolwiek miał podwójne skrzynki w życiu. Tu by postawił.
Aha, nie, słuchajcie, on mnie chyba w tym momencie troluje.
O! Klasa.
Ja tu jeszcze musimy zobaczyć u góry, co tu się dzieje, bo tu jest jakieś kolejne akwarium. Tam było akwarium jedno, a tu jest drugie. I co jest, słuchajcie, w tym... Nie, tu jest TNT jakieś, tu jest w ogóle deudowa zbroja, czy jak tam się mówi. Tu też mamy jakieś TNT. Nie, ludziska, tu przychodzi po prostu ludzkie
Szybkie oddychanie, szybkie oddychanie.
Tu przychodzi ludzkie pojęcie, jeszcze mam na minutę niewidzialność.
Uff, trasa do oddychania, nice.
Wiecie co? Ja po prostu w tym momencie muszę stąd wyjść i tylko w jaki sposób ja mam stąd wyjść? Może sobie tutaj zniszczymy jednego dir... Oj, tu jest jakiś kobel, co tam robi kobel? Dobra, poczekajcie. Szybko normalnie stąd wyjdziemy, żeby on mnie teraz nie zauważył. Dobra, na pełnym speedzie. Szybko zamykamy, dobra, chyba mnie zauważył. I ludziska, teraz musimy wypić...
Czemu tu są otwarte furtki?
O nie, dobra, to ja może stąd sobie uciekam.
A może nie zamknąłem, dobra, olać tam.
Nie no, ludziska, musimy w tym momencie uciekać, bo to by było naprawdę...
Ej, Bobżdyl jesteś?
Jestem...
Halo, widzę cię na Discord. A może mu napiszę? Ty stary jesteś?
Dobra, na Discordzie jestem wyciszony jak coś, żeby nie było przypału.
Halo? Chyba go nie ma.
Dobra, nie ma mnie, dobrze!
Tam olać.
Już pomyślałem, że będzie wiedział, że jestem. Dobra, pijemy teraz w tym momencie mleczko. Zaraz się po prostu Ciszę na tym Discordzie, bo to, co on wyrabia w tej choince, to po prostu przechodzi ludzkie pojęcie. Ma nie być czegoś takiego, jak on robi w choince. On tam postawił jakieś, nie wiem, akwaria dwa, jakaś, nie wiem, tajna skrzynka, jakieś... Czy wy to po prostu widzieliście? W tym momencie ja tu nawet, o, mam gąbki, bo tu przy okazji tutaj sobie ogarniałem, wiecie, tą wodę. I to po prostu przechodzi ludzkie pojęcie. Ja muszę w tym momencie wziąć tą gąbkę i muszę go po prostu iść i tam normalnie wyjaśnić, bo, no bo chłopie, nie ma czegoś takiego, co on tam robi. Dobra, wchodzimy jeszcze raz, tylko tu będę miał problem z tymi drabinkami, ale dobra. Mam nadzieję, że jakoś dam radę. Teraz dobra, odciszymy się na Discordzie. Cyk. Abera! Dzień doberek! Idę do choinki!
O, siema Bobżdyl, co tam u ciebie O kurde.
Pozdro! I co tam robisz, Abera? Pozdro, cześć! Abera, powiedz mi, co to się dzieje w tej choince? Czemu tu jest tyle wody? Abera, czy ty zwariowałeś w tym momencie? Czy ty...
Jesteś Bobo? Nie słyszę cię.
Abera, gdzie ty jesteś w ogóle? Gdzie ty zniknąłeś?
Nie słyszę cię, no to trzymaj się, hejka.
Abera, wracaj mi tu na dół w tym momencie! Ja cię gonię w tym momencie i proszę mi powiedzieć, co ty żeś zrobił w tej choince. Abera, proszę mi powiedzieć, gdzie ty biegniesz? Abera! I nie ma żadnego uciekania! Nie, no to mi się Abera naprawdę nie podoba w tym momencie. Wróciłeś na górę do choinki. O, jesteś tutaj. Co ty zrobiłeś w tej choince, Abera?
Nie ma mnie, nie, wiesz co, w ogóle ty po polsku nie mówisz, weź mów po polsku, bo nie rozumiem, co ty mówisz.
Nie, ludziska. Jak to nie mówię po polsku, Abera? Ja mówię totalnie po polsku. Przecież cały mi bobowice normalnie rozwalił. I do tego teraz jeszcze choinkę rozwalasz, Abera. Czy ty wiesz, co ty robisz, Abera?
Nie, bo w ogóle, a choinkę, słuchaj, chciałem się ciebie zapytać, po co ty to w ogóle tutaj tak zbudowałeś, zalałeś wodą i tak dalej.
No. Że ja zalałem całą wodę choinką, tak? Znaczy choinkę całą...
No stary, no ty to zbudowałeś, no dobra, powiedz mi, kiedykolwiek widziałeś, żebym ja budował takie rzeczy?
No.
No nie, no to jest typowe twoje budownictwo, więc chciałem się zapytać, co zrobiłeś.
Czy... Tak, widziałem, Abera, jak kiedyś mi zalałeś całe bobowice, więc...
Stary, chcesz mi powiedzieć, że tą choinkę postawiłem ja? No wiesz co, gościu, ty na łeb upadłeś.
Nie, chcę powiedzieć, że ją mi zniszczyłeś całą w środku. To był ładny dircik, tu było sobie normalnie kwiatuszki, a ty żeś postawił...
I ty, a dobra, a zapytam się, naprawdę myślisz, że ja w tym miejscu postawiłbym piecyk?
No, gdzie ty jesteś? O.
Czekaj, no to Bobo, no, a ty nie widziałeś nigdy moich domków?
Nie, no wcale!
Na przykład, nie wiem, lodowiec, który wygląda nie najgorzej?
Czyli
Bo ty uważasz, że ja bym zrobił farmę zboża, kiedy ja chleba nie jadłem w Minecrafcie od 5 lat.
sądzisz, że... A ziemniaki jeść czy nie?
Ten piecyk to sam się postawił? O?
A to co robią? Nie! Mam pół serduszka, Abera. Co to było? Nie! Nie, no po prostu, Abera, żarty sobie robisz.
Dobra, Bobo, ja nie wiem, dlaczego ty to zbudowałeś, nie wiem, o co tobie chodzi, ale w ogóle genialnie zrobiłeś tą dziurę, bo dzięki niemu, w ogóle ja nie wiedziałem, że ty na to wpadłeś, patrz, ja sobie robię tak i teraz sobie wlatuję tu na elytrze.
Aha, i to myślisz, że... Abera, ty...
Zrobiłeś specjalnie dla mnie?
Ale ty myślisz, że ja to wszystko zrobiłem?
Masz dirta, podbuduj się.
Aha, dajesz mi jeszcze dirta, żeby się podbudował.
Nie, dobra, ale poczekaj, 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 poczekaj.
No, bo...
Ustalmy fakty. Ty uważasz, że ja to zbudowałem.
No jakie? Ale ja tak nie uważam, Abera, ja bym nigdy sobie choinki nie zalał wodą i nie postawił tam jakieś akwarium.
A widziałeś, jak ja buduję w Minecrafcie? Nie buduję takich rzeczy.
Nie, no po prostu tu są... Abera, moim zdaniem...
Choinki z dirta, jakieś trasa do oddychania? Co to jest w ogóle?
Trasa do oddychania.
Drzwi do oddychania?
A skąd ty wiesz o tej trasie do oddychania i tu akurat... Au! Nie, no Abera, jeszcze raz mnie w tym momencie dasz, to normalnie się pogniewamy na ciebie. Naprawdę się zaraz po prostu, chłopie, pogniewam na ciebie.
No tak, bo ty wcale nie jesteś już pogniewany.
Ale teraz będę jeszcze bardziej. Nie, wiesz co, Abera, ja w tym momencie wchodzę do tej choinki i ja ci po prostu eksmituję stamtąd. Bo nie będzie czegoś takiego, że ktoś mi normalnie całą choinkę w środku zalewa wodą, rozwala wszystko.
A.
To mi się, Abera, naprawdę nie podoba. W ogóle, co ty masz tu jest za jakieś rzeczy? Tu jest jakieś takie przejście tam u góry. Wiesz co, Abera?
Ty, stary, ja w ogóle nie, w ogóle to jest mega mocne.
I ja to może sobie pójdę.
Ty zbudowałeś, ty tutaj TNT trzymasz, naprawdę?
Co? O, wiesz co, Abera? Ja może sobie tutaj, o, wezmę sobie ten secik.
A ty mówiłeś, że ty nie używasz nederytowych rzeczy, to po co to tworzysz?
A wiesz, nie używam, ale... Ło, jakie mi cary mary się zrobiło. Ale wiesz czemu to wezmę, Abera?
No?
Bo mi się wydaje, że za chwilę to będziemy normalnie musieli wojnę zrobić, bo to, co ty normalnie tu robisz, rozwalasz całe bobowice. I więc w tym momencie po prostu ja biorę ten secik i powiem ci, no za to zniszczenia choinki, to o, jeszcze to TNT musimy zabrać, bo jeszcze mi tutaj coś wysadzisz i tyle będzie po prostu. Całe bobowice
Jak mam ci wysadzić coś pod wodą?
No to w sumie masz rację, to po co było ci to TNT?
Jak moje, ty, jak ja tu pierwszy raz w życiu? Ja tu nie byłem wcześniej.
Aha, czyli sugerujesz, że ta zbroja całe nederydowe to wszystko jest moje, tak? Że to ja postawiłem.
Stary, nie wiem, no ale myślisz, że ja bym miał zbroję nederytową bez enchantów? Po co mi to?
Czyli w takim razie, jeśli to nie jest
Nie zauważyłeś, że wszystko, co się tu znajduje, jest idealną układanką pod ciebie, że to nie, jakby to nie współgra ze mną.
No. I ta woda jeszcze jest pode mną, tak?
No stary, no lubisz bobowice, które mają wodę, więc jakby no...
Oj nie, Abera, ewidentnie takich bobowic w tym momencie normalnie przesadziłeś. Ja tu ogarniam teraz gąbeczki i to po prostu koniec z tą wodą. Tej wody tu ewidentnie po prostu nie będzie. Zobacz, jak teraz szybciutko normalnie całą wodę w tym momencie zdejmuję i to po prostu...
Dobrze, ja jestem dumny, że w końcu to, stary, zrobiłeś, ale nie wiem, po co ty to zalewałeś. Nie rozumiem, naprawdę nie.
Nie, Abera, zaraz po prostu będziesz eksmitowany. Już nigdy chyba do Bobowic nie wrócisz, moim zdaniem. Po prostu nigdy do Bobowic nie wrócisz.
Ale ja sobie po prostu chodzę sobie, panie władzo.
Tak, chodzisz sobie po prostu, no tak. Teraz ci się bardziej podoba? I co teraz sądzisz?
W końcu naprawiasz choinkę, gratuluję, no wow.
Nie, Abera, ja po prostu w tym momencie, ja nawet nie mam...
Postarałeś się, powiem szczerze.
Dasz mi swojego miecza na chwilę? Pożyczysz?
Po co? Nie, nie mogę, stary, ale patrz, mogę ci tutaj w ogóle... Ej, mega akcja, weź, weź, chodź, zobacz.
No, co kminisz?
Tutaj patrz, jak tutaj staniesz i pochuchasz trochę na to,
No. Na co? Aaaa! Z pół serduszka znowu! Jesteś mi tu nie!
to wiesz co?
Pająk mnie klepie!
Zostań tam sobie, a ja sobie tu dalej mieszkam.
Co? Nie! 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 Pół serduszka mam! Pół serduszka! No nie! Nie, no po prostu wyzbieruję ostatni raz te wszystkie itemy, Abera. Ostatni raz, a ty w tym momencie po prostu żegnasz się z Bobowicami i już nie ma dla ciebie powrotu.
A co ja zrobiłem? A, creeper!
No jak to co zrobi? I mi jeszcze tutaj coś wybuchasz, jeszcze TNT tu wybuchasz, tak?
To był creeper.
Aha. Nie, Abera, po prostu ja w tym momencie na ciebie się obrażam. Definitywnie to twój koniec w Bobowicach i powiem ci tylko tyle jedno. Pozdro!
To miłe zakończenie, powiem ci szczerze.
Pozdro!